Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mati Lego i to kolejny odcinek z otwierania naklejek Lego Przygoda. Już drugi odcinek. Jutro będzie kolejny i w poniedziałek będzie kolejny z naklejkami. Więc pewnie w sumie jeszcze dwa filmy z naklejkami was czekają. A we wtorek już będzie coś innego, coś, co pewnie będzie wam się bardziej podobało. Ale to już zobaczymy. Na razie album odsuwamy na bok i zajmiemy się tymi trzema saszetkami. Otworzymy sobie, ja zrobię cięcie, natnę je sobie tak jak w tamtym odcinku i zobaczymy, co kryje się w środku tych saszetek. Dobrze, ja już saszetki tutaj naciąłem, porozrywałem papierki i zobaczymy, co kryje się w pierwszej saszetce. Mam nadzieję, że nie będzie sytuacji z poprzedniego odcinka. Jeśli ktoś nie widział, proszę obejrzeć, to będzie wiedział, o co chodzi. No i tak, co my tu mamy? Ta naklejka to jest powtórka, mam tu Lucy z lornetką. Tego stworka nie mam, to jest nowa naklejka. O, tu jest kolejny element do tego statku Rexa. Jeden zdobyliśmy w tamtym odcinku. I o proszę, powtórka. I jeszcze jest ta świecąca karta, spokojnie, tu jest 5. I świecąca naklejka to... O, Benek. Fajnie, takiego Benka jeszcze nie miałem w swojej kolekcji. Bardzo fajnie. Otwieramy kolejną saszetkę. No i zobaczmy, co my tu mamy. Tego Emeta raczej mam. Tam przeglądałem wczoraj album. Sobie w miarę przypomniałem. Tej Gwiezdnej Zadymy nie mam. Tej Lucy na pewno nie mam. Tego gościa od kawy też nie mam. I tego duplaka też nie mam. Bardzo fajnie, dużo nowych naklejek. To mi się podoba. Dobrze. Ech, jeszcze świecąca naklejka. Dobrze, tak już trzymam w ręku świecącą naklejkę, to już ją sobie zobaczymy. I jest to Lucy. Bardzo fajna. Takiej też nie miałem. Wow, aż trzy świecące naklejki nowe. Tamtym razem była tylko jedna. Tą Lucy w tym statku Gwiezdnej Zadymy mam. O, takiego Batmana nie mam, bardzo fajnie. Tą Kici Rożek mam.
O, i fajny, taki fajny flaming. Go na pewno nie mam. Więc my może sobie przesuniemy album i zobaczymy jeszcze. Tak. Naklejka 28. Tak, tą Kicirożek mam. Tą Lucy i tych wszystkich mam. To sobie może po kolei zrobimy. Odwrócę sobie wszystkich. Do góry nogami. Tak. Najbliższe to jest 67. 67 naklejka. Tak, już ją mam. 107. Naklejka 107. To jest naklejka ta Lucy i tą Lucy też mamy. 111. Tylko tak, jest tutaj. To było w tamtym odcinku. I tą Lucy. Czekaj, to jest 125. A, to dobra, to mamy. To faktycznie mamy dosyć sporo nowych naklejek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tylko 5 powtóreczek na 15 naklejek. No to bardzo fajnie. Mi się tam podoba. No i co? Tyle naklejek żeśmy zdobyli nowych. Bardzo bym też was prosił, żebyście zostawiali łapki w górę albo chociaż komentarze, bo dla mnie się to liczy. Bo naklejek nie będę nagrywał cały czas na pewno, bo to kiedyś się wam na pewno znudzi. Chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, coś innego. Oprócz naklejek z Lego Przygody i oprócz kart z Lego Ninjago. Bo to wiem, chcę wiedzieć, co kupować, żeby tam wam udogodzić, żeby wam pasowało, co byście chcieli zobaczyć. No to jeszcze bym też prosił, żebyście zostawiali subskrypcję, bo kanał zacząłem robić we wtorek. Dopiero mam 4 subskrypcje. No, dla mnie to jak na początek, no mogłoby być już te 5. Ale tam 4 to nie będę wydziwiał, ważne, że coś mam. To by było na tyle. Do zobaczenia do jutra. Nie wiem, o której będzie jutro odcinek, czy będzie wieczorem, czy po południu. W każdym razie na pewno jutro będzie. Do zobaczenia.